Kasiu, a dlaczego ty nie piszesz?
Troszkę źle się czuję. Czy mogłabym napisać w innym terminie ten sprawdzian?
Wiesz co, to umówimy się na przyszły tydzień, jak się dobrze będziesz czuła, nauczysz się, ok?
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Ej, Hej, co robicie? Cześć. Gramy w karty, a co? A możemy z wami? Jasne. No w ogóle coś takiego dla nas? No, to był ten projekt z polskiego, wiesz, o Mickiewiczu.
To pamiętam.
A, jeszcze mi się wydaje, tak, z, z matematyki było.
Co z matematyki?
A, poczekaj, to mam. O, potęgi były.
Nie zrozumiałam, jak to pani wytłumaczyła. Możesz, możecie mi potem to po prostu wytłumaczyć?
Jasne. A teraz chcesz z nami w karty zagrać?
Dawaj, dawaj.
Dobra.
Patrzcie na to, poker królewski.
Marcin, ale bym robił w Makao.
A.
No co? Aj, hej, wszystko okej? Tak, tylko... Może to sobie pielęgniarki?
Proszę.
Nie ma pielęgniarki.
A, no tak. To chodź do łazienki, przemyjemy to, nawet plasterek mam.
Okej.
Tam potęgi są, pierwiastki, nieważne.
Okej, nie ma sprawy. No to... Yy... I w ten właśnie sposób się otrzymuje liczbę osiemdziesiąt jeden. Rozumiesz?
Eee, no tak.
To dobrze. Zobaczymy na kartkówce.